Święty Paweł dzisiaj zarzuca Koryntianom, że schodzą się na wspólne spotkanie, gdzie centrum wydarzenia powinna być Eucharystia, natomiast schodzą się ku gorszemu. Schodzą się i sytuacja we wspólnocie staje się jeszcze gorsza, ponieważ triumfują spory, triumfuje egoizm, triumfuje jakby forsowanie swoich własnych poglądów na dany temat. Oczywiście dla wspólnoty, która działa w ramach Kościoła katolickiego, Eucharystia jest centralnym wydarzeniem. My, celebrując Eucharystię, stajemy się uczestnikami wydarzenia zbawczego, napełniamy się Bożym Duchem, napełniamy się tą jednością, której potrzebujemy potem, kiedy idziemy na spotkania w naszych grupach, kiedy jest głoszenie, kiedy jest rozmowa, kiedy są świadectwa, kiedy jest wspólne uwielbianie Pana Boga, to zawsze jest to ciąg dalszy Eucharystii. To znaczy przedłużamy spotkanie z naszym Panem, z naszym Mistrzem, po to, żeby Jego słuchać, po to, żeby właśnie spory czy takie myślenie w swoich jedynie kategoriach, czy egoizmach nawet, żeby nie zatriumfowało. I dlatego święty Paweł ma rację. Potrzebna jest Eucharystia. Ona jest centrum działania naszych wspólnot.